Siema, z tej strony Filmowiec, a to kolejny odcinek z minigierek. Miał być dzisiaj film z Facility Phone, kolejna część Breakable, ale nagrałem i się nie nagrało, nagrał się sam dźwięk, nie wiem czemu. To już powinno się nagrywać. Nagrał się sam dźwięk i no był problem z tym. I teraz nie za bardzo chciało mi się nagrywać tego po raz drugi, no bo już wszystko wiem, to nie jest żadna niespodzianka i film już chyba nie będzie na tyle dobry, żeby go oglądać. Ale jeżeli mimo wszystko chcecie, to napiszcie. A, i jeszcze dam taką podpowiedź, jestem na mapie, kto mnie znajdzie, ten jest dobry. Ten umie szukać, o. Ale jestem tam na mapie, ja jako ja, jako ja, jako ja, po prostu ja. No, ale e, tak. Tak jak tradycja nakazuje, zawsze otwieramy na początku, znaczy zawsze od niedawna na początku otwieramy jakąś skrzynkę, coś w tym stylu, nie? To dzisiaj mamy Carl the Creeper. Jak uzbierałem sobie jedenaście spin tokenów, to możemy pokręcić trochę, zobaczymy, co będziemy mieli. Mm, zwykle nie ma nic dobrego, za-, nigdy, zawsze miałem uncommon, nigdy nie miałem nawet ten uncommon, co jest tylko trochę lepsze. I podejrzewam, że nie będę miał. trzydzieści dwa fleszów, słabo. Nie podoba mi się. No ale dobra, jeszcze dziesięć. Zobaczmy. Okej. Okay. Widzicie, to zawsze przychodzi obok. jedenaście T N T, no słabo. To następne. Zawsze przychodzi obok, tuż obok tego dobrych. Tyn, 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 tyn. szesnaście T N T, też słabo. Podejrzewam, że te lepsze rzeczy można tylko zdobyć, jak ma się wyższą rangę albo coś w tym stylu. Wow, widzieliście to coś? Tamto czerwone to chyba była sama ranga w sobie. Może czasami wygrać. To jest Chicken Morph. Też bardzo dobre. Widzicie, tuż przed tym. dwieście sześćdziesiąt, no mogło być lepiej. Nie, wcale, to nie jest najgorsze. No. Wiecie, bo to nie zawsze tak samo długo się kręci. Nie wiem, czy zauważyliście. Też słabe. Mamy jeszcze sześć.
Widzicie, tuż przed tym. No, też słabe. Mamy jeszcze pięć. Nic, założę się, że nic nie będziemy mieli, nawet zawsze będzie tylko common. Szkoda, że nie ma czegoś takiego, że na przykład nie może być common, a jest od razu rare. Za dziesięć na przykład. Widzicie, no dwadzieścia dwa melony, przecież to jest beznadziejne. To jeszcze cztery. Trochę laguje. Widzicie, i znowu common. Czyli beznadziejne. Jeszcze trzy. Może będzie jakiś uncommon? Widzicie, nigdy nie zatrzyma się na uncommon, tylko zawsze na jakiś. No, jeszcze dwa. Zielone są legendarne. No, ostatnie, ale też nic nie będziemy mieli. Zobaczycie. Chyba że to może jakoś zatrzymać. A ja jestem po prostu głupi. Co, może jest tak, że jeżeli kliknę escape wcześniej, to się ten... Ale właśnie wam udowodniłem, że w ten sposób nie da się nic wygrać. I dzisiaj gramy w Sheep Quest, to wiem, to wiecie od początku. Ja sprawdzę poza odcinkiem, czyli jutro, bo żeby dostać kolejny spin ticket, trzeba poczekać jeden dzień. Sprawdzę, czy jak na przykład kliknę escape wcześniej, to się da. Jeżeli tak, to jest o wiele łatwiej zrobić fajne rzeczy. No ale Sheep Quest... Uuu, może być problem z Sheep Questem. Hmm. Musimy przejść do jakiejś, żeby patrzeć. Na razie popatrzymy sobie, bo inaczej będziemy musieli czekać nie wiadomo jaką wieczność. A patrzcie, akurat się za sześć sekund się skończy, więc dużo nie trzeba czekać. Na czym gra polega? Mm, są cztery drużyny, trzeba zabierać sobie owce nawzajem. Czy wszyscy im kradli? Można zabierać owce od innych. Można z innych zabijać oczywiście. Ja będę grać tylko berserkierem. Brut się chyba, ten Archer się nie opłaca, Brut już może trochę. Znaczy Archer jest dobry, Archer. Puh, Archer jest dobry na te. No jak żeby bronić tego pola, żeby nikt się nie ukradł. To się wydaje, że chcę być w zielonych. Nie wiem czemu. Coś mi mówi, że chcę być w zielonych. Żeby wygrać. Ale chyba nie będę. Zobaczymy. Widzicie, on też chce być w zielonych. To coś znaczy. O, jestem w zielonych. Z Kierem Dżengłasa. O, z nim. Okej. Pamiętajcie, że ta krówka jeszcze nie ma imienia. Nie, to był pies. Przepraszam. Widzicie cztery osoby. To chyba dużo. Jak na teama. Tam na środku co jakiś czas pojawia się owca. Nawet jest pokazane, że następna owca będzie za trzynaście sekund. I zdobyłam właśnie dwie owce dla naszej drużyny. Takie są epicki. Yy, on też zdobył dwie owce dla naszej drużyny, fajnie. Yy, niebieski próbuje nam ukraść owce z, z naszej, od naszej drużyny. Idziemy go zabić. No, chodź tu. Zabity. Żółty idzie. Serio? Tam chcesz wejść? Jaki to ma sens? Na razie mam najwięcej, więc wszyscy na nas będą się rzucać. Eee, a mówiąc wszyscy, mam na myśli dosłownie wszyscy, więc na razie trochę posiedzimy w obronie. Nie. Uciekaj, uciekaj, owce są nasze. Chodź tu. Zabity. Kolejny idzie. Też cię zabiję, bo jestem od ciebie... Bo szybciej ciebie klikam myszką, więc cię zabiję. Tia. Czerwoni są po drugiej stronie, mają drugi najlepszy wynik. Tutaj gościu... Spadaj od niego. Dobra, ja bym poszedł... Dobra, oni pilnują. Poszedłbym na czerwonych, szczerze mówiąc. Albo na żółty, bo tam nikogo nie ma. Lol. W ogóle co to jest za gra? Tutaj nie ma nikogo.
Przejdziemy przez żółtych. Żółci powinni nas zaatakować, ale są głupi i nas nie zaatakują. Mimo że mogli w bardzo... No nie, mogłem skoczyć. Dobra, trzeba te czerwone owce złapać. Nie wiem, czy oni o tym wiedzą. Że tam są czerwone owce, które można sobie po prostu przechwycić, bo były tak blisko. No, zabieraj. Yellow ma jeden. Tak, chcesz się bawić? Czekaj, Yellow jest solo? Jest tylko jeden gościu żółtych? Na to wygląda, wiesz? A, nie, tam jest drugi, dobra. Wygrywamy. Mówiłem, żeby dołączyć do zielonych. Jeden cios i po mnie. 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 Nie, pilnuj się owiec. Mogłem je złapać wtedy. Mogłem je wrzucić, a nie... Bo chciałem tam, tamte owce obronić, nie? A, no i wyszło jak wyszło, że owce się jednak nie obroniły. Tak, chcecie się bawić? Chodźcie tu. Chodźcie tu. Dobra. Na razie to wystarczy się bronić, bo ci mają, mamy na tyle dużo owiec, że różnica jest na tyle duża, że czerwoni zaraz wygrają. Znaczy, nie, nie o to chodziło, wiecie to dokładnie. Ale czerwoni mają tyle owiec. Dobra, idziemy teraz po czerwonych, <laughs> mamy dziewięć, dziesięć owiec. Mówiłem, zieloni najlepsi. Oni wysłali swojego głównego na atak. Aha. Przechodząc przez... Oni są głupi. Dobra, zginął za szybko. Bierz, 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 bierz. Prawie. Wpadłem na róg, to dlatego. Gdybym nie wpadł, to już bym miał te wszystkie owce, ale mam nadzieję, że drugiemu się udało. Eee, może się udało. Nie mam pojęcia. Chciałem sprawdzić, czy jest wiadomość zginięcia, ale się nie pokazuje. Wygraliśmy. Mimo wszystko. Jej! G G! G G!
No dobra, patrzcie, da, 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 da. Mhm. Berserker, B C K, znalazłem pięć T N T, świetnie. Yes. Hunter. Dobra. Sorry, musiałem to przeczytać. Właściwie to nie musiałem i nie mam pojęcia, czemu to czytałem, ale przeczytałem. I mam nadzieję, że mi wybaczycie. A to jest płonący kurczak, który strzela jajkami z dzioba. Nic specjalnego. Mm, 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 mm. On jeszcze nie ma imienia. Przypominam. Nazwanie. O, jest nadal zielony, jest bardzo dobrze. Ehm, bardzo dobrze, mam na myśli, zaraz przegramy. Pytanie, gdzie są, wszy-, gdzie są wszyscy ci dobrzy ludzie? Już wszyscy od razu się na nas rzucają. Ej! Owce nam kradnie. Serio? Teraz oni nam ukradną te owce. I teraz Blue jest najlepszy. Ale Blue jest tuż obok nas, więc... Służę właśnie specjalny ten cały... A to zobaczcie, jakie są fajne wieżyczki. Można sobie stanąć i strzelać. No, ale idę po niebieski, bo ci są głupi i nikogo nie pilnują swoich owiec. Patrzcie. Tylko że teraz oni mnie mogą w każdej chwili dogonić. Gdyby tylko zaczęli mnie ten... O, patrzcie. Patrzcie, kolejna. Tylko że... Czemu nas nikt nie pilnuje? Czy oni są serio tacy głupi? No come on!
Uratowałem jedną, tak wiem. Przegrywamy? Tak wiem. Dlatego, że nikt nie wpadł na taki pomysł, żeby te, tych owiec pilnować. I sobie wszyscy zabierają jak chcą. Więc ja będę tym, co pilnuję. Jednej owcy. Dobra, mam inny pomysł. Idziemy tam, bierzemy te owce, kradniemy, a potem pilnujemy. Nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy. Okej. Już wiem, gdzie jesteśmy. No ale nikt nie pilnuje, dlatego przegrywamy. Teraz zielona drużyna stała się najgorszą ze wszystkich. Bo mamy takich idiotów, co nie wiedzą, że owiec się trzeba pilnować. A to była po prostu misja samobójcza. Przegraliśmy, to już jest pewne. To jest tak beznadziejna drużyna. Bardzo beznadziejna drużyna. Ja ci będą teraz kampić swoje owce i tyle. To jest zresztą dobrą strategią. Jeżeli się umie to robić. Oczywiście. Bo Archer nie powinien. Kradnij, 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 zabieraj. Leć, leć, leć. Co za idiota. Przepraszam. Przepraszam, ale to jest po prostu... Ja mam... Najgorsze, wiecie co, nie. Poddaję się. To jest jakaś masakra. Czy ja mam w drużynie... Nie mam nikogo, to byłby wystarczająco mądry, żeby wiedzieć, że... W ogóle ogólnie to nie tylko o to chodzi, tylko też inne drużyny są... Cała inteligencja skupiła się... Może nie cała, ale większość inteligencji skupiła się w niebieskiej drużynie. I wszyscy teraz po prostu... Mówiąc o tym, że chyba są tylko dwie osoby u nas, a u nich jest czterech. Albo trzech. Zresztą to już nie ma sensu nawet. Nie ma sensu chodzić po te owce.
Mogę równie dobrze stanąć tu i powiedzieć: poddaję się, moje drużyny, właściwie nawet nie mam drużyny, zostałem sam. Kto by się spodziewał? Teraz wszyscy pójdą do niebieskiej, to ja sobie pójdę do czerwonej. A, co ja wybrałem w ogóle? Jeżeli w ogóle doczekamy się kiedykolwiek rozpoczęcia gry. Jeżeli nie wiecie, jak się zdobywa, to trzeba głosować tutaj. I się dostaje wtedy ten spin ticket. Można głosować tylko raz dziennie, pomimo iż teoretycznie można byłoby więcej razy, bo jest więcej serwisów, ale nie dają ci z tego nagrody z niewiadomo, niewiadomych przyczyn. Podejrzewam, że to jest słaba drużyna. O, to jest tamta arena, co widzieliśmy na początku. Teraz wszyscy tutaj pozabijają. Ja wezmę sobie owce i wrócę do siebie. Nie jest to wcale taka głupia drużyna. Nikt nie pilnuje? Nikt nie pilnuje, to ja pilnuję. To jest zasada tej gry, dzięki której możecie wygrać. Nikt nie pilnuje, to ty pilnujesz. Znaczy, to nie tak to powinno być, tylko... Jak on to zrobił? Czemu on się w ogóle pali? To jest ten, a ja mia... A, bo ja miałem być w czerwonych, tak pamiętam. I pewnie czerwoni wygrają. Czy ta owca serio tutaj spadła? Gdzie jest owca? Czemu zużyłem podskok? Owco, chodź owco. Eskorta. Dobra, teraz. Czerwoni znowu nie znają zasady. Trzeba pilnować bazy, to jedna z najważniejszych rzeczy. Wiecie co, trzeba jakoś przejść... Górą chciałem powiedzieć, ale sądzę, że to nie jest możliwe. Dobra, pilnujesz? Bardzo dobrze. Mamy duże szanse wygrać to jeszcze. Oni nie pilnują i zaraz tego pożałują.
Ja... Ej, przynoszę świeże, piękne, trzy... Chciałem powiedzieć, że trzy owce, ale wyszło, że jedna. Nie wiem, po co on w ogóle poszedł mnie zabić dalej. Dobra, on odbił owcę jedną, ale oni nadal mają, mają pięć owiec. Dobra, nauczyli się już, że trzeba pilnować? Trochę. Patrzcie, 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 patrzcie. Patrzcie, jak ją zrobię. Trzeba się umieć bić. Tak się chcecie bawić. Dwa na jednego nie ma akurat szans, bo to wszystko są te same broni, to nie ma żadnej taktyki. I chyba wiecie co, chyba wezmę Bruta, bo on nie dość, że następnym razem. To on po prostu spam klikuje, albo, albo ma killaura. Zobaczmy. Patrzy w dół zawsze, kiedy atakuje. Killaura. Cheater. Tak mi się wydaje, no, patrzy w dół ciągle, kiedy atakuje, to nie jest normalne. Czyli oni cheatują, a jako że cheatują, to wygrywają. Czyli nie jest aż tak źle. Nie mogę narzekać na niekompetentną drużynę, ani na niekompetentnych przeciwników. Znaczy, nie, nie to, że niekompetentnych, tylko na cheatera, tak? Uwielbiam cheaterów, wiecie? Dobra, wykorzystam żółtego. Patrzcie, on przyjdzie, powinien pójść tędy, idzie drugą stroną, ale nadal go wykorzystamy w ten sposób. Dogoni mnie za chwilę. Ja to wiem, ja to wiem, ja to wiem. Zielony, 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 broń. Zielony, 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 broń. Przed cheaterem! No, powiedzcie mi, jeżeli on coś takiego robi, to nie jest cheater? Z sieci tak i tak atakuje wszystkich. Dokładnie, bo jak jest tak, to wtedy wystarczy trochę tylko od tego. Od bicia, żeby w różne strony, więc to jest cheater. Killaura dokładniej. Widzicie? No, tak się nie atakuje. Jak może tak atakować? Tylko dzięki killaurze. E, więc trzeba go zreportować, tak mi się wydaje. Byłoby najlepiej. Bo granie z cheaterami, pewnie sobie zdajecie sprawę z tego. Właśnie, właśnie zrobiłem wielki błąd, który będzie mnie kosztować te trzy owce, które i tak nie mają znaczenia, szczerze, szczerze mówiąc. Dobra, ty nie jesteś cheaterem, to z tobą można jeszcze powalczyć. A mówiąc powalczyć, mam na myśli wygrać. Znaczy nie, mam na myśli akurat powalczyć tak uczciwie, żeby to miało jeszcze jakiśkolwiek sens.
O, a to jest cheater. Zabiłem go. Ale wygrali, mamy drugie miejsce. Gin, jesteś cheaterem. Czekajcie, jak on się nazywa? X X raz mumsk is X X. Jest cheaterem. Mam nagranie, jak cheatuję. Hmm, chyba trzeba to zgłosić gdzieś. Oj, nawet wyszedł, widzicie? Cheater. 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 Serio. Widzicie co, ale jednak zrobimy ten odcinek trochę krótszy. Mamy jedną wygraną grę, jedną grę z niekompetentną drużyną i jedną grę przeciwko cheaterowi. Więc, a weź, ten cheater był jeszcze tą całą legendą, więc sobie wykupił. Więc pewnie nawet jak go zreportujemy, to najwyżej mu tą legendę zabiorą, więc będzie musiał płacić znowu przez to Minecraft. To jest takie wyzyskiwanie pieniędzy, jeżeli nie wiecie, to wam tłumaczę. No, ale to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej odcinków z minigierek, to zostawcie łapkę. Jeżeli chcecie jednak mimo wszystko zobaczyć ten Facility Fall, zostawcie komentarz. No, w sensie, że z komentarz z, z tym, z napisem chcę zobaczyć Facility Fall, bo jak po prostu napiszecie komentarz masło, to, to się nie liczy. Nie. No, ale to było na tyle. Do zobaczenia.